Biały Dom jasno określił sobie cel swojej polityki i swojego głównego antagonistę światowego od początku tak naprawdę tej drugiej administracji Donalda Trumpa i są nim Chiny. I cała wojna handlowa, którą rozpoczął Biały Dom, rozpoczął Donald Trump na początku kwietnia, ogłaszając te wspaniałe cła, tak jak też wtedy używał tych sformułowań dotyczących tych stawek celnych i konfliktu handlowego, który rozpoczął z całym światem. Głównym jednak przeciwnikiem w tej, w tym konflikcie są Chiny. I tak jak podczas pierwszej administracji Donald Trump rozpoczął wojnę handlową z Chinami, po około półtora roku udało mu się zawrzeć porozumienie, które zawiesiło na jakiś czas no, większą część tych działań. Potem tak naprawdę wydarzyła się pandemia koronawirusa, która w inny sposób zdestabilizowała globalny handel.